Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam Was na kolejnej aurze dnia. Mamy czwartek, 12 sierpnia 2021 roku. Moi drodzy, dzień jest pod ładaniem wibracji liczby 7 i już pędzimy tutaj do wszystkich informacji, co się dzieje na naszym nieboskłonie, co tutaj mamy we wszechświecie, jakie energie, jakie wibracje. Moi drodzy, dzień pod wibracją liczby 7, więc to czas, w którym powinniśmy sobie troszeczkę odpuścić, poprzebywać w samotności, medytację, życzliwość, to są właśnie, słuchajcie, motywy dzisiejszego dnia i postarajcie się wykorzystać te wszystkie motywy dla własnych korzyści, dla siebie. Dajcie sobie chwilę wolnego, jeżeli możecie, jeżeli są takie możliwości. Rozmyślajcie też nad bieżącymi swoimi problemami, nad swoim obecnym życiem i zastanówcie się też nad przyszłością, taką, o jakiej marzycie. Moi drodzy, klarowność myśli i tutaj wynikające z niej jakieś postanowienia pomogą Wam tutaj uporządkować plany i spowodują, że w Waszym życiu może faktycznie pojawić się coś nowego. Moi drodzy, jeśli chodzi o dom, możecie tutaj dzisiaj próbować wykorzystać swoją skuteczność na wiele sposobów, sprawdzić, w jaki to sposób możecie na przykład zrobić coś, zmienić, żeby Wasze gospodarstwo domowe na przykład funkcjonowało lepiej, łatwiej, oszczędniej, prościej, bardziej efektywnie. Nie jest to <laughs> niestety dobry dzień na jakieś inwestycje w akcje, w obligacje, ani na jakiekolwiek inne, moi drodzy, spekulacje. To jest dzień, w którym można pewne rzeczy przemyśleć, dlatego że duża tutaj taka, słuchajcie, klarowność myślenia towarzyszy, trzeźwość umysłu. Wręcz bym nawet powiedziała, że nawet takie przebłyski jasnowidzenia mogą tutaj u niektórych być, tak? Czyli takie widzenie, słuchajcie, albo takie jasnowidzenie intuicyjne. To nie trzeba od razu mieć nie wiadomo jakich wizji o różowych królikach, tylko po prostu wiem, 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 bo wiem, czyli to jest tak zwane jasno wiedzenie intuicyjne. Moi drodzy, i to jest właśnie taki dzień, w którym łatwo nam tutaj będzie pewne rzeczy nawet przewidzieć. I oczywiście Wprowadzać te wszystkie rzeczy będziemy w życie w następnym dniu, w dniu o wibracji liczby 8 na przykład, czy o wibracji 1, bo to są idealne dni na to. Natomiast, moi drodzy, tu dzisiaj no, akcje, spekulacje nie bardzo. Co więcej na nieboskłonie? Moi drodzy, mamy księżyc w wadze, bardzo miłej, sympatycznej, nastrojowej. No i oczywiście księżyc nas tutaj nastraja optymizmem, radością i oczywiście też chęcią takiego życia, ruszania się, uczestniczenia może w spotkaniach towarzyskich. A tu znowu taka, słuchajcie, medytacja, tu może samotność. Tu możemy po prostu mieć troszkę taki mały rozdźwięk, ale słuchajcie, przynajmniej księżyc w znaku wagi powoduje, że po prostu mamy lepszy humor, lepsze samopoczucie, bym powiedziała. Oczywiście tutaj też niektórzy, nie mówię, że wszyscy, ale niektórzy będą unikali samotności, ale są też osoby, które bardzo chętnie poddadzą się działaniu wibracji liczby 7 i będą akurat troszkę same chciały spędzić czasu, a są też takie, które po prostu spędzą ten czas w gronie najbliższych przyjaciół albo z jakąś osobą bliską, ale taką, która nie przekracza za bardzo tych jakichś barier, tak? Coś takiego, wiecie, to nie samotność we dwoje, ale takie po prostu unikanie narzucania się, ale bycie sobie razem, gdzieś tam posiedzenie wspólnie. Moi drodzy, rola zdania i opinii innych dzisiaj też bardzo wzrasta. Ludzie generalnie są nastawieni przyjacielsko i ugodowo i tu akurat, słuchajcie, wibracja liczby 7 cudownie się z tym komponuje. Możecie mieć tutaj problemy z odmówieniem czy z przekazaniem jakichś negatywnych wieści. Dyplomacja, takt, dobre maniery, dobre wychowanie są tutaj bardzo ważne. Dzień też oczywiście sprzyja związkom i umowom, moi drodzy, oczywiście też i służbowym, i osobistym. No ale jeżeli chodzi o podpisywanie umów, nie jest to zbyt szczęśliwa wibracja, jeżeli chodzi o liczbę 7, więc lepiej po prostu uzgodnić, co mamy do uzgodnienia, słuchajcie, i podpisać to na przykład następnego dnia, oczywiście też w odpowiednim momencie, a żeby nie na pustym kursie. Moi drodzy, mediacje, negocjacje tutaj też mogą dzisiaj przynieść bardzo dobre rezultaty. Świetnie też dzisiaj sobie radzą intelektualiści, artyści. Te osoby dzisiaj odnoszą duże sukcesy. Jeśli chodzi o dietę, moi drodzy, to powodzeniem cieszą się potrawy luksusowe i egzotyczne i oczywiście takie, które są pięknie podane. Dzisiaj też możemy mieć ochotę po prostu jadać w towarzystwie. No i oczywiście mamy ochotę na jakąś dokładkę, a organizm też domaga się oczywiście czego? Białka. Moi drodzy, jeśli chodzi o ubiór, to bardzo ważny jest dla nas ładny wygląd, harmonia, piękny strój jest właśnie bardzo ważny, bo na jego podstawie wyrabiamy sobie opinię o innych i oczywiście o nas też jest wyrabiana opinia gdzieś tam dla tych, którzy nas widzą. To jest dzisiejsze takie też, słuchajcie, hasło, jak nas widzą, tak nas piszą. Klasyczna elegancja sprawdza się tutaj doskonale. Oczywiście też szukamy harmonii, harmonii barw, harmonii dodatków, ruchów, zapachów, wszystkiego. Po prostu harmonia Strój powinien współgrać się z osobowością. Tego właśnie dzisiaj szukamy. Jeśli chodzi, moi drodzy, o miłość, to dzień jest odpowiedni na randkę. Zobaczcie, przy wibracji liczby 7, no tutaj naprawdę możemy też troszeczkę filozofować i marzyć, słuchajcie. Możemy za bardzo troszkę tutaj marzyć nawet. To mogą być takie randki, wiecie, takie troszkę na różowym obłoczku. Oczywiście jest tutaj ważna rola uczuć, harmonii i jakaś taka wzajemna delikatność. To oczywiście też sprzyja jakimś romantycznym uniesieniom. Co więcej, moi drodzy, na nieboskłonie, 45 minut po północy Wenus będzie miała trygon z Plutonem i to spowoduje, że to jest, słuchajcie, aspekt długotrwały i to spowoduje, że szczęśliwie wydostaniemy się z jakiejś opresji. Tutaj gdzieś szczęśliwie wydostaniemy się z opresji, to jest to, co też wspominałam na czytaniach tygodniowych, że tutaj wielu uniknie jakichś pomyłek. Możecie też tutaj porozumieć się z jakimś dawnym waszym przeciwnikiem, z kimś, kto jest może jakimś waszym wrogiem, był waszym wrogiem albo przeciwnikiem. Możecie też w bardzo sprytny sposób rozegrać jakieś sprawy. Moi drodzy, a o 14:32 będzie miał miejsce trygon Księżyca z Saturnem i to spowoduje, że umocnimy się w naszych postanowieniach i odzyskamy równowagę psychiczną. Także zobaczcie, jaki spokojny dzień. A co się działo wcześniej, no to sami już żeście widzieli, a dzisiaj dzień już naprawdę taki w miarę spokojny i wibracyjnie, słuchajcie, i tutaj waga też, taka harmonia oczywiście. Dzień całkiem sympatyczny, myślę, będzie. Moi drodzy, to tyle, co miałam Wam do powiedzenia na temat numerologii i astrologii. Zapraszam teraz na karty tarot. Moi drodzy, numerologia i astrologia już jest za nami. Czas zatem zobaczyć, jakie energie, jakie wibracje będzie miał tutaj dzisiaj dla nas tarot. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną osób spod pierwszej szóstki znaku zodiaku. Przypomnę, mamy czwartek, 12 sierpnia 2021 roku. Dzień jest pod władaniem wibracji liczby 7. Księżyc mamy w znaku wagi i bardzo dwa ciekawe, słuchajcie, uspokajające, wyciszające aspekty na nieboskłonie. Jeden Wenus z Plutonem, a drugi Księżyc z Saturnem. Przypomnę również, moi drodzy, że w tradycyjnej astrologii ten dzień jest pod władaniem Jowisza. No i już patrzymy. Barany, byki, bliźnięta, raki, lwy i panny.
No dobrze, moje drogie barany, wylosowałam dla Was dzisiaj kartę ósemki mieczy. Słuchajcie, moje drogie, no cóż, będziecie się czuły troszeczkę jak w potrzasku. Może też tutaj warto uspokoić jakieś swoje myśli, może warto właśnie rozwiązać jakiś problem typu, że nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, w którą stronę mam ruszyć. Może to jest taki dzień, w którym właśnie powinniście przemyśleć sytuacje, w których się znajdujecie, całe swoje życie, no i zastanowić się po prostu, czego chcecie, tak? Czy aby przypadkiem nie jesteście w jakiejś matni, czy aby nie przypadkiem nie jesteście w jakimś potrzasku. Są tutaj też takie barany, które nie będą właśnie mogły znaleźć miejsca, jakby wyjścia z jakiejś sytuacji. Trudno im będzie tutaj znaleźć wyjście z jakiejś sytuacji, ale to wyjście oczywiście jest pod ręką i myślę, że dacie sobie z tym wszystkim radę. Ale oczywiście niektóre barany mogą się tutaj troszeczkę gdzieś tam zamykać w sobie, mogą być takie troszkę sentymentalne, mogą się gdzieś tam oddalać. No i takie po prostu tutaj troszeczkę możecie być zamknięte. Troszkę możecie być zamknięte w sobie, tak? Niektóre tutaj stwierdzą, że trzeba by się może zająć jakimiś takimi swoimi sprawami, takimi emocjonalnymi, troszkę tutaj może kwestia psychiki, tak? Trzeba takimi rzeczami się zająć. Dwójka buław, moi drodzy, to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku byka. Byki, może będziecie chciały dzisiaj tutaj dużo zdziałać, ale pewnego rodzaju jakieś zbiegi okoliczności gdzieś Was tutaj zatrzymają. Coś się tutaj takiego, słuchajcie, zadzieje, że niekoniecznie Wam wszystko wyjdzie tak, jakbyście chciały. I to jest tak, z jednej strony może byście chciały pobyć same, może byście chciały troszeczkę, nie wiem, pomedytować, coś tam porobić, albo po prostu pomyśleć nad swoim życiem, a tutaj z kolei znak wagi będzie Was gdzieś tam przyciągał do kogoś, gdzieś w jakieś miejsca, słuchajcie, znowu znak wagi powie, a chodź tutaj byku, pobiesiadujmy razem wspólnie wszyscy. No i to troszeczkę taki dzień z pewnymi przeszkodami, z pewnymi zwrotami akcji, które jednak wyjdą Wam bardzo dobrze. Chodzi o to, moi drodzy, że te jakieś zbiegi okoliczności, te jakieś pewne trudności okażą się pomocne, okażą się po prostu dobre. To jest na tej zasadzie, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No oczywiście dwójka buław też mówi o tym, że możecie się właśnie z kimś, z kim wcześniej żeście się spierali, tutaj dzisiaj możecie rozmawiać z tą osobą, możecie tutaj myśleć też, czy znowu teraz takiej jakiejś sytuacji chcecie. Niektóre faktycznie byki mogą się porozumieć z jakimś swoim dawnym wrogiem. Moi drodzy, as buław z kolei to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku bliźniąt. No bliźnięta tutaj po prostu będziecie tak nastawione, bardzo bym powiedziała troszkę bojowo. Niektóre będą chciały tutaj po prostu zawojować świat, niektóre będą chciały coś ruszyć do przodu, a niektóre stwierdzą, że a nie, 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 trochę mnie coś tutaj denerwuje, uwiera i ja muszę to jakoś głośno wykrzyczeć.
Słuchajcie, oczywiście są tutaj bliźnięta, które będą myślały dzisiaj bardzo intensywnie o tym, jakiej przyszłości chcą, o tym, jakiego życia dla siebie chcą i stwierdzą, że warto tutaj jeszcze jest o coś zawalczyć. Stwierdzicie, że będziecie walczyć o siebie, tak? Może za dzień, może za dwa tutaj. Będziecie niektóre myślały o tym, żeby wyswobodzić się z czegoś, może wyjść z jakiegoś nawet kręgu negatywnego myślenia. Niektóre będziecie myślały o jakimś takim oczyszczeniu siebie, atmosfery. Niektóre tutaj pomyślą po prostu o swoim zdrowiu, o tym, co jest dla nich ważne w tym momencie. Niektóre będą myślały o jakichś swoich finansach, o tym, że chciałyby zacząć działać, robić coś same być może, tak? Albo jakaś zmiana pracy, coś w tym stylu u bliźniąt widzę. No, u niektórych też widzę, słuchajcie, właśnie chęć zawalczenia na przykład o potomstwo. Więc tu są takie właśnie rzeczy. Będziecie myśleć, intensywnie myśleć i oczywiście as buław będzie Was inspirował do czegoś, czyli będziecie myślały, czego nie chcecie i będziecie dzisiaj myślały o tej przyszłości, jaką chcecie mieć i stwierdzicie, że warto tu wrzucić troszkę starań, żeby coś tam osiągnąć, co chcemy. Moi drodzy, paź mieczy. Paź mieczy to karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku raka. Możecie mieć tutaj wrażenie, że jakieś takie drobne przeciwności tutaj troszeczkę wieją Wam w oczy, tak? To jest taki wiatr w oczy troszkę, jakieś takie drobne przeciwności. Słuchajcie, dzisiaj to jest taki dzień, gdzie też jakieś małe chochliki mogą Wam tutaj psuć troszkę dzień. To jest na tej zasadzie, że okaże się, że być może tutaj coś jest, jakaś pomyłka, jakiś błąd w czymś, jakaś taka mała pomyłka może w jakichś dokumentach, które składacie gdzieś, albo jakieś inne drobne pomyłki, więc słuchajcie, po prostu na to uważajcie. Możecie mieć właśnie małe wrażenie wiatru w oczy. Możecie też dzisiaj jakieś starsze, takie stare, że tak powiem, troszkę zaległe sprawy załatwiać. Coś tutaj może takiego tutaj się dziać, jakaś przeszłość też się tutaj troszeczkę upomni. Moi drodzy, no i oczywiście to też jest dzisiaj taki dzień, że będziecie się zastanawiały nad tym, co jeszcze właśnie z tej przeszłości jest do rozwiązania. Jakiej byście tutaj przeszłości nie chciały, tak? Jakiej przeszłości byście nie chciały? Ktoś, moi drodzy, może zbierać informacje na wasz temat, albo wy na czyjś temat i może to się dziać też za pośrednictwem internetu. No zobaczcie, jaka ciekawa historia. To niby takie fajne aspekty, a karty dzisiaj troszkę coś innego pokazują. Albo każą zwrócić uwagę na inne rzeczy. Dwójka denarów, moi drodzy, to karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku lwa. No i lwy się będą tutaj też dzisiaj zastanawiały nad różnymi rzeczami, czy w coś się angażować, czy nie angażować, wejść, wyjść, ruszać, nie ruszać, co robić, Będziecie się tutaj zastanawiały nad zakupami może jakichś rzeczy. Ja tutaj Was dzisiaj przestrzegam przed wielkimi zakupami i nie róbcie tutaj dzisiaj błędnych jakichś takich, słuchajcie, fałszywych kroków. Nie czyńcie, bo tutaj ten dzień oczywiście takim rzeczom nie sprzyja, ten dzień też nie sprzyja żadnym spekulacjom finansowym. Oczywiście tutaj też jakiś brak stabilizacji finansowej będzie dzisiaj Wam przesłaniał myśli, będziecie się nad tym zastanawiały. Może być Wam troszkę w ogóle też dzisiaj trudno się zdecydować. Czego chcecie, czy chcecie zjeść bułkę, czy chcecie zjeść chleb, czy chcecie kupić rano jogurt, czy chcecie kupić na przykład serek, tak? Więc takie proste, słuchajcie, rzeczy w prostym funkcjonowaniu, ale one mogą po prostu być takie dla Was troszkę uciążliwe. Poza tym, moje drogie lwy, ja tutaj też widzę właśnie taką sytuację, że będziecie bardzo dużo myślały dzisiaj o swojej przyszłości, też o przyszłości finansowej, ale również też o przyszłości swojej związkowej i będziecie się zastanawiały nad jakąś taką sytuacją właśnie wyboru, żonglowaniem między jedną opcją a drugą opcją, między jedną rzeczą a drugą rzeczą. Też, słuchajcie, możecie myśleć nad tym, czy się z jakimś swoim wrogiem tutaj, czy z kimś nie dogadać. No i właśnie może tutaj też uda Wam się wybrnąć z jakiejś opresji, z jakiejś dziwnej sytuacji, takiej, wiecie, nie bardzo. Dobrze, moi drodzy, siódemka buław z kolei to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku panny, a panny, moje drogie, Wy dzisiaj też będziecie miały wrażenie troszeczkę walki z jakimś, nie wiem, niedościgłym wrogiem, z jakąś taką, będziecie miały wrażenie, że nie wiem, jakaś siła wyższa tutaj gdzieś na Was naciska, napiera, nie wiadomo co się dzieje. Takie możecie być troszkę w ogóle rozkojarzone, może być Wam się trudno skupić, a wcale się nie dziwię, bo oczywiście te dni wszystkie, zobaczcie jakie takie były, a dzisiaj po prostu tak jakby cała energia zupełnie w innym kierunku zaczęła koło Was płynąć. Musicie też dzisiaj, moje drogie panny, przygotować sobie dzisiaj dobry plan działania. Siódemka buław akurat przy wibracji liczby 7 mówi: przygotuj dobry plan działania, działaj zgodnie z tym planem, staraj się go po prostu trzymać, a jesteś w stanie tutaj po prostu wybrnąć też z różnych sytuacji, z różnych opresji. Karta siódemki buław właśnie też mówi o tym, że możecie się z kimś właśnie porozumieć, możecie się z kimś z przeszłości porozumieć, ale też, moi drodzy, możecie tutaj po prostu wybrnąć w jakiś sposób, taki dosłownie, wiecie, działając za pomocą tak zwanego siódmego zmysłu. To już nie szósty, nie piąty, siódmy zmysł. Słuchajcie, jesteście w stanie po prostu wybrnąć z jakiejś dziwnej sytuacji, tak? I tutaj z tego wybrnięcia to znajdziecie. Siódemka buław też będzie Was tutaj skłaniała do tego, żeby właśnie troszeczkę pomyśleć o jakiejś takiej energii, co tutaj się dookoła Was dzieje, jaki jest dom, a może jakieś tutaj, słuchajcie, w pracy macie negatywne fluidy, tak? Ta siódemka będzie tak też tutaj Was troszeczkę rozkojarzała, niekoniecznie będzie tutaj wpływała dobrze dzisiaj na Waszą koncentrację, dlatego mówię, przygotujcie dobry plan działania i według tego planu dzisiaj działacie, bo możecie mieć też wrażenie, że też dziwnie wiatr w oczy, troszkę podobnie jak na przykład rakom.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejną aurę dnia.